Siemandero. No, mam tutaj drugi zestawik, pewnie wyczekiwany przez wielu. Mandalorian N1 Starfighter. No oczywiście to jest jak zwykle z serialu Boba Fetta i Mandaloriana, więc jak ktoś już oglądał, to już będzie wiedział, o co chodzi. Polecam te seriale, warto sobie poglądać. No i tutaj nie wiem, jak to mówić, no to pokazuje, że mamy 4 minifigurki, tak? To są 4 minifigurki, no. Jest Grogu malutki, Mando, no i tutaj ten <laughs> robocik, jak go tutaj nazwali, zaraz zobaczymy. Już wam mówię. Droid, a, no droid, no. Więc no, zestaw prezentuje się nawet fajnie. 412 elementów, 4 minifigurki. Cena katalogowa 279,99. Oczywiście rok wydania będzie 1 czerwca. <laughs> Więc no trochę pewnie poczekamy na niego. Ale ogólnie też będę go chciał mieć w swoim zestawie. Bardzo fajnie wygląda w ogóle lubię Mandaloriana i Boba Fetta seriale, więc na pewno będę czekał na ten sobie secik, nie? A jak wy? Też będziecie czekali? <laughs> No i na tyle, no. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, byście wiedzieli, co się dalej dzieje. Trzymajcie się, cześć!